Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku z warsztatu. Dzisiaj do demontażu będzie taki masażer. Dostałem go od Mateusza, z którym pracuję, także Mateusz pozdrawiam. Zobaczymy, co jest w środku. Nie mam bladego pojęcia. Eee, co? Bierzemy to na wagę, zobaczymy, ile to waży. Także waga na warsztat. Całość waży dziewięćset sześćdziesiąt gram. Także podejrzewam, że w większości waży bateria. Nie mam bladego pojęcia, co jest w środku. Wy pewnie też nie, bo jeszcze czegoś takiego nie było, przynajmniej ja nie widziałem. No co, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Zapraszam Was na seans, a my bierzemy się do demontażu.
A tu zobaczcie, w tym wirniku nie jest klejony. Czyli nie trzeba tego w żaden sposób wypalać. Zaraz odzyskamy z tego miedź. Fajnie. W końcu jak u Maćka w Norwegii. Pozdrawiam przyjacielu serdecznie. W końcu jak u Maćka odzyskamy miedziuchę z wirnika. I tak, demontaż przebiegł szybko, sprawnie. Powiem Wam tak. Jest trochę miedzi z tego wirnika. Jest trochę złomu. Eee, ale co najważniejsze, jest akumulator, który będzie pasował do naszych modeli.
Do W P L-a na przykład.
Do W P L-a na przykład naszego, do tych modeli, które widzieliście we wcześniejszych odcinkach. To jest ideal, idealnie taki sam akumulator, tylko musimy przerobić sobie kosteczkę pod ładowarkę i on będzie działał. Także to zostawiamy. Jak również zostawiamy
Łożyska.
łożyska, które mogą się do czegoś przydać.
Tam napiszemy, jaki rozmiar, może komuś będzie potrzebny, to możemy oddać.
Także to zostawiamy, jak również zostawiamy te kabelki z tymi szczotkami, ponieważ ten, te kabelki z tą końcówką również przydadzą się do naszych modeli, w razie gdyby nam coś padło. Także no co, bierzemy się za podsumowanie, stawiam wagę, ważymy ile czego jest. Także mamy co? Złom? To też jest złom, nie?
Złom.
Czy nie, to nie jest złom. To, gdzie mamy magnes? Łapie?
Odlew.
Aluminium?
Nie, odlew jakiś.
Ale nie łapie magnes. To będzie raczej aluminium. Złomu mamy trzysta dziewięćdziesiąt pięć gram. Po złotówce to jest czterdzieści groszy. Nie jeszcze. Dodaj. Teraz można zabrać. Aluminium. Złapie? Złapie. dwadzieścia pięć gram po sześć pięćdziesiąt.
To jest szesnaście groszy. I miedziuszka. Wysypiemy. Z...
Nie, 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 zważ tym i dopiero to.
Nie, wysypiemy. Miedziuchy jest trzydzieści gram. Bo w tej chwili jest chyba trzydzieści osiem złotych w miksie na Metaleo. To jest złoty czternaście, czyli w sumie zarobiliśmy z tego złoty siedemdziesiąt, ale najważniejszy jest ten, yy, ta bateryjka, która fizycznie, jakbyśmy chcieli ją kupić, kosztuje czterdzieści złotych.
Ta bateryjka. I to
Także mamy do modelu, mamy złoty siedemdziesiąt, miedziuszka trafia do miedziuszki, my jesteśmy zadowoleni. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, tamnadnie i widzimy się w kolejnym odcinku z demontażu. Cześć!